Włączyłeś? Dobra. Super.
No mówię ci, że z tym projektem coś nie gra.
Skąd się znowu ze mną kłócić? Przecież jest tak jak na schemacie.
Brakuje katalizatora, nie czytasz wszystkich notatek.
Znajdujemy się teraz w naszej drugiej pracowni. Jak widać, zaadoptowaliśmy do tego mój garaż. Tutaj przeprowadziliśmy większość naszych pomiarów. Tutaj mamy cewkę antygrawitacyjną. Teraz włożę do niej rdzeń.
Nie próbowaliście pokazać tego innym osobom, naukowcom, telewizji?
Tak naprawdę mało kogo interesuje to, co robimy.
Słuchaj, jakby co, to mam wyłącznik awaryjny. Jak tylko coś pójdzie nie tak, od razu cię odłączam. Piotrek, pomóż mi z Mirkiem!
Myślę, że po tym, co zobaczyliście, zrobicie z tego dobry film i ludzie zaczną nas traktować poważnie.